Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Co my dzisiaj będziemy robić, dziewczyny? Co to będzie dzisiaj?
Będziemy rzucać piłkami.
Piłeczkami ping-pongowymi. Zobaczcie, mamy całe pudło piłeczek, kolorowych piłeczek ping-pongowych. I dzisiaj robimy taki mały challenge. Będziemy walczyć o to pełne wiadereczko słodyczy. Zobaczymy, która z nas zdobędzie najwięcej punktów. A co będziemy dokładnie robić? Zaraz Wam wszystko pokażę. Zapraszamy na film!
Cześć!
Cześć! Kochani, mamy tutaj całe pudło kolorowych piłeczek ping-pongowych. Kolory się nie liczą. Każda z nas ma po 10 strzałów, czyli będziemy zrzucać, zobaczcie, puszczać piłeczki ping-pongowe. Już mamy stół przygotowany i zobaczcie, na końcu stołu mamy przymocowane takie kubeczki, w których znajduje się liczba punktów. Na przykład 1, 2 lub 3. Zobaczymy, do którego pojemniczka wpadnie piłeczka i będziemy zapisywać punkty. I która z nas zdobędzie największą liczbę punktów, ta wygrywa wiaderko słodyczy. A punkty będziemy, zobaczcie, zapisywać na naszej przygotowanej już tablicy. Dobrze, kochani, zaczyna najmłodszy uczestnik tej gry. Jest to Amelia, uczestnik numer 2 Michalina i ja na samym końcu. No dobra, Amelia, masz 10 piłeczek, tak?
Dawaj.
10 piłeczek. Ty na pewno wybierzesz wszystkie różowe.
Nie wybieraj, po prostu rzucaj.
Dobra, nie ma znaczenia. Dobra, ale jeszcze nie, jeszcze nie. Ustaw się tutaj. O, ja schodzę tutaj z pola.
Ci będę podawać.
Dobra, Michalina będzie Ci podawać, dobra? I uwaga, zobaczymy. Zaczynamy! Dobra, jedną trafiłaś. Na razie jedna piłeczka. Nie ma. Druga piłeczka. Trzecia piłeczka. Czwarta piłeczka. Delikatnie. Piąta piłeczka, dobra. Szósta piłeczka.
Siódma piłeczka. Ósma piłeczka. Dobra. Dziewiąta. Brawo! I uwaga, ostatni rzut. Dziesiąta piłeczka idzie. Brawo! Okej, czas na podliczenia. Amelia, wow! 3 punkty, Michalina, zapisujesz.
Mam tak.
A nie 4?
3. 2 punkty. To nie koniec. Pod spodem pisz. 3, bez py. 3, 2 i plus 2. Bo dwie piłeczki wpadły po jednym punkcie. Czyli łącznie ma ile punktów?
4, 7, 6, 7.
7 punktów. Amelka zdobywa w tej rundzie 7 punktów. Od razu podsumuj to. Zrób 7. Ok.
Masz, masz.
Amelka 7 punktów. Brawo. Czas na Michalinę. Dobra, Michalina, zobaczymy, jak to lepiej idzie.
Dobra. Niebieskie i białe mi podawaj.
10 strzałów. To Amelia będzie Ci podawać.
Niebieskie. Ja chcę niebieskie i białe.
Dobra. Policzymy, ile mamy.
Niebieskich jest 5.
2, 4, 2, 4, 5. Dobra. I białe chcesz.
Tak.
2, 4.
A my tu tutaj nie możemy.
Czas na Michalinę. Uwaga, Michalina, jedziesz. Niebieskie i białe należą do Ciebie. Nie ma. Pierwsza piłeczka. Druga piłeczka. To nie takie proste. Trzecia piłeczka. Czwarta piłeczka. <laughs> Ale numer.
Leć, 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 dobrze, dobrze, nie.
Piąta piłeczka.
Tu może?
Może biała.
Nie wierzę.
Szósta piłeczka. Siódma piłeczka. <laughs> Amelka na razie najlepsza. Ósma piłeczka. Uwaga, przedostatni twój strzał. Dziewiąta piłeczka i ostatni rzut.
Nie.
Michalina! Michalina, 0 punktów. Amelka, napisz 0. Michalina, niestety 0 punktów. Teraz moja kolej. Zaczynamy. Zielone poproszę.
No co?
1. <laughs> Skupienie, dziewczyny.
No, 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 no.
2. Skręcam.
Tak, skręć, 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 skręć.
3. 4.
5. Aj. 6. Dobra, jest. O nie, ta wypadnie. 7. 8. Ekstra. Jeszcze 2. O nie, ta nie wpadnie. 9 i ostatnie. I ta też nie. O nie, może? A, 10. Okej, zobaczymy, sprawdzamy.
Dwie dwójki, jedna trójka i jedna jedynka.
Jocie! Uwaga, 3. Michalina dodaje. Dodać 2.
6.
3 dodać 2, Misia.
1, 2, 5.
5 dodać 2.
7.
I 7 dodać 1.
8.
Jupi! Zdobywam 8 punktów. Dobra, pokażemy. Uwaga, runda numer 2. Amelia, zaczynasz. I jedziemy. 1. Następna. 2. 3. Dobrze. Oj, odbiła się, spadnie. 4. 5. Idzie piąta. Brawo. Idzie szósta. Brawo. Idzie siódma. Idzie ósma. Niestety, idzie dziewiąta.
9.
I uwaga, brawo! I dziesiąta. O, ta nie, ta wypadnie. Wow, uwaga! Okej, 3 punkty. Amelia, dodać 2 punkty. To jest ile, Misia?
5.
Dodać 1 i dodać 1.
6. 7.
Brawo, Amelka, 7 punktów! Znowu! Ekstra!
Czyli łącznie masz 14.
Kolejna. Tak jest, ale nie zapisuj, później będziemy sumować. Teraz kolejna Michalina! Okej, let's go! I Michalina, let's go!
Mono.
1. Dobrze. 2. Super. 3. 4. 5. Ja cię. 6. 7.
I od razu leci ósma.
8. 9. I uwaga, Michalina. Brawo. I 10. piłeczka, ostatnia. Nie no, rewelacja, Michalina!
Ile punktów?
Mega, nie trafiłaś tylko 4 piłkami. Niesamowite. Uwaga. Padły tak, do kubeczka. 3, 3, 3,
6. 9.
3 i 3.
12. 15.
15 plus 1.
16.
Brawo, zdobywa 16 punktów od razu! Ja cię super!
Lecimy!
Dobra, teraz ja. Dobra, uwaga. Moja taktyka będzie trochę inna. I uwaga. 1, 2, 3, 4, oj, oj, 5, 6, 7, o, wypadnie. 8, 9, i ostatnie, 10. O nie, wypadnie. O, chociaż. Jest! Dobra. No chociaż dwie. Dobra, ile mamy?
Ma 4.
3, 4 punkty. Zdobywam 4 punkty. No dobra, no słabiutko, ale niech będzie. Ok. Super. I ostatnia runda. Trzecia. I trzecia runda.
Dawaj.
Jedziemy. 1. Nie wpadnie.
2.
2. Dobrze.
3.
3. Nie.
4.
4. 5. 6. Jest. 7. 8. Niestety. Jeszcze dwie. 9. I uwaga, ostatnia Amelia. A, brawo. I ostatnia piłeczka. 10. I brawo! Amelia, 3.
Dobra.
Dodać 2.
5.
Dodać 2.
7.
I dodać 2.
9.
Dobrze, Amelka zdobywa 9 punktów w tej rundzie, brawo! I uwaga, Michalina oddaje swoje ostatnie strzały, brawo! Jedziesz, Michalina. 1, 2, 3, 4, brawo. 5, o, chyba wypadnie. 6,
To też.
7, a i 8, byłaś blisko. Brawo. 9 i uwaga, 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 brawo! I ostatni strzał. 10. No niestety, Michalina, zdobywasz 3, dodać 2
Kurde. 3. Dajemy. Nie. Daj. 3 dodać 2, 5.
i dodać 1.
6.
6 punktów Michalina zdobywa, brawo! Amelcia, napisz szóstkę.
Dawaj.
I uwaga, zobaczymy, czy moja taktyka się sprawdzi. 1, 2, 3, 4, 5, o nie, 6, 7, 8, 9 i ostatnia dziesiąta. Jest! Czas na podliczenie punktów. 3, dodać 3, dodać 3,
6, 9, 12,
dodać 3 i 1.
13.
A, zdobywam 13 punktów w tej rundzie, ale mi się udało. Uwaga. Taram, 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 werble. Czas na podsumowanie. Michalina
Amelka ma 23. Już wcześniej obliczyłam.
23, to zapisujesz. Dobra.
Ja mam 22.
22. Uuu. A ja mam
Ty miałaś wtedy 12 dodać 13 to jest 25.
25. A, kto zwycięży tę rundę? Dziewczyny, kto zwycięży ten challenge?
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Ale się wystraszyłam.
<laughs> Dziewczyny, wygrałam!
No.
Wygrałam! Dziewczyny, wygrałam! Zdobywam 25 punktów! Zobaczcie, Amelia 23, Michalina 22 i ja 25 punktów. Oczywiście, że się z wami podzielę. No to co, piąteczka, dziewczyny.
Nie. Musisz zjeść tego niedobrego cukierka w ogóle.
Dobrze, piąteczka, piąteczka. Kochani, my się z wami żegnamy. Zostawiajcie łapeczki w górę pod tym filmem.
Nawet do kubeczków wpadło.
Super! I zapraszamy was już na następny odcinek. Cześć!
Nie.
Kochani, robimy rundę bonusową o paczkę chipsów. Ale, jaka to będzie runda? Zadaniem naszym jest, mamy tylko jedno wysypanie pudełka. Wysypujemy pudełko i zobaczymy, ile punktów zdobędziemy, jeśli się wysypią wszystkie te piłeczki. Zobaczymy, która zdobędzie najwięcej punktów. Are you ready? Okej, zaczyna Amelia!
Ja.
Uwaga!
Dawaj.
Uwaga, Amelia! Dajesz! Wysypuj! Już, wszystko! Dawaj, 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 więc przekręć pudełko! Pudełko!
Coś tam wpadło. Coś tam wpadło.
O, jeszcze Ami, masz jeszcze dwie piłeczki, dawaj.
O! Z pudełka, z pudełka, z pudełka.
Dawaj, wrzucaj i w spód.
No niestety, ale naprawdę wpadło tutaj, zobaczcie. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 i 24 punkty, ale to nie wszystko. 24, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 35, 36 punktów! Brawo, Amelka, 36 punktów zdobywasz. Dobra, teraz Michalina.
Ale dużo.
Uwaga, trzeba kolejna Michalina! Michalina, gotowa?
No.
Go! Dawaj, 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 dawaj!
Jedna.
Jeszcze jedna się zaczepiła.
O ty,
Niestety, no dobra, wow!
O!
Trochę też to wpadło. Dobra, liczymy.
Ja to tam chcę.
3, 6, 9, 12, 15, 15.
Chyba ja wygram.
No.
Dobra, teraz 2. 17, 19, 20, 21, 22, 23 punkty zdobywa Michalina. 23 punkty.
No to co, ja mam więcej?
No.
Tak, na razie wygrywasz. Uwaga, kolejna mamuszka!
Dawaj.
Dawaj, mami.
I uwaga, żeby mi się tu nie zaczepiły w tych rogach, od razu tu sprawdzam.
Dawaj.
I let's go!
Uuu, kilka wpadło.
Ha! Dobra, czas na liczenie.
Wpadło.
Dobra, no trochę wpadło.
Tak.
3,
Myślę, że ja wygram.
6, 9, 12.
Ja.
Amelciu, daj pudełeczko. 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22, 23, 24 i 25 punktów zdobywam.
Jeszcze. To ile miałaś podsumowane?
Ja cię! Rzeczywiście, zobaczcie.
Miałam wcześniej w poprzedniej grze 25 punktów i teraz zdobyłam dokładnie tyle samo, wysypując wszystkie piłki.
To kto wygrywa?
Michalina 23, Amelia 36. Kto wygrał? Amelka! Brawo! Piąteczka! Amelka, nagroda specjalna twoja.
Jestem.
Zdobywasz paczkę chipsów. Proszę bardzo. Ale super. Kochani, jeśli Wam się podobało, zostawiajcie łapeczki w górę. Kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, niech szybciutko kliknie subskrypcję. Jak klikniecie dzwoneczek, będziecie wiedzieć, kiedy dodałam kolejny filmik. A już Was serdecznie z tej strony zapraszamy na następny odcinek. Cześć!
Cześć!